Siema, widzowie, dzisiaj będziemy sobie, mamy, jak widzicie, dużo gemów tutaj, 962 gemy mamy. I prawdopodobnie i dzisiaj odblokujemy sobie Kita. Nie wierzę, że to się dzieje naprawdę. Jest! Widzicie to? Odblokowaliśmy Kita właśnie. Mamy już 40 brawlerów, jak widzicie tutaj. Także ja już Kita będę wbijał sobie na maksymalną powolutku. Ale dziś zagramy sobie. Ale sobie zagramy dziś. Ops, ops, nie rankingowy. Ale sobie zagramy dziś rundkę Kitem. I jeszcze ile mam gemów zostało? 263. To jeszcze możemy sobie później epika jakiegoś kupić jeszcze. Bo już legendarnego skina już nie damy rady, bo już mamy. Bo legendarne skiny są warte 300 gemów. A ja nie mam po prostu tyle, ale dobra. Gramy gierkę Kitem. Ja naprawdę nie wierzę, że to się stało naprawdę. Kurczę. Kitem sobie zagramy dzisiaj. Tylko wiem, że Kit dostał lekkie posłabszenie, jak... Znaczy lekkie, no. Takie dosyć mocne. No jeszcze se ulta, poczekam, aż se ulta naładuję.
Did I smell tuna?
Poczekam, aż tu se ulta se chcę naładować z Kita. Kitem. O nie, o nie, Bibi, Bibi. Znaczy nie Bibi, tylko Bi. Kurde, żeby ta Bi mnie nie rozwaliła, bo że ja na nią ultem bym chciał. A teraz tam jest ktoś? Kurde, tam jest Carlo. Kurczę, kurczę, kurczę. Ja się tym Kitem w ogóle boję grać, żeby nie przegrać nim przypadkiem. Się trochę nim boję grać, tak szczerze, bo... Ho, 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 coś się tam dzieje. O, Karla? No dobra, zabiłem go. Dobra. No to już mamy gierkę. Tu idzie Pam. Tu już mamy... Już ta Pam po prostu mnie tu będzie wnerwiać. Z ulta se chcę naładować, tylko... No kurde, czemu ta Pam się nie bije z tym Gusem? Kurde, spieprzę z ultem. Dobra, oni się tam pobiją, ja już tu ich zacznę nawalać, tylko ja sobie muszę ulta naładować po prostu. I ten Gus ma cubów. O kurde, on ma 8 cubów. Się z nim boję zadzierać w ogóle, bo on jak będzie... Kurczę. Kurczę, co, widzowie, tutaj robić? Skoczyć na niego, czy...
Dawaj, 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 dawaj! Jest! Jest! No i wygraliśmy rundę Kitusiem Kotusiem. Jak widzicie, tutaj Kitusia Kotusia mamy. Fajny, fajny zadymiarz. Jeśli lubicie Kita, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli Kitusia Kotusia lubicie, bo to jest naprawdę bardzo dobry zadymiarz, mimo tego, że został posłabszenie. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, za tą rundkę, co Kitem grałem. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. No i co? Tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z Brawl Stars albo z czegoś tam innego. Także na razie, cześć!